Zgrabiarka ZPI przeznaczona jest do szybkiego uprzątania powierzchni leśnych z gałęzi, w szczególności na zrębach zupełnych poprzez gromadzenie ich na wałach. Tak uprzątniętą powierzchnię można poddać dalszym zabiegom umożliwiającym szybkie jej odnowienie. Konstrukcja zgrabiarki oraz specjalnie dobrana kinematyka ruchów kłów pozwalają na zgarnianie gałęzi bez podrywania runa oraz na swobodne pokonywanie przeszkód o wysokości do 23 cm. Standardowo zgrabiarka ma 5 kłów, do których zawieszone są sprężyny, które wciągają kieł na swoje miejsce po pokonaniu przeszkody. Przestrzenie między kłami wypełnione są blachami osłonowymi, które poprawiają jakość i powierzchnię zgrabiania, ale przede wszystkim osłaniają ciągnik przed gałęziami. Wykonana jest z certyfikowanych, bardzo mocnych, grubych i trwałych materiałów. Zgrabiarki sprawdziły się już u kilkuset zadowolonych klientów, zwiększając wydajność pracy przy minimalizacji kosztów. Konstrukcja posiada certyfikat CE potwierdzający, że produkt wykonany jest zgodnie z dyrektywami Unii Europejskiej. Zgrabiarkę można montować na TUZ ciągnika, na ładowaczach czołowych, ładowarkach teleskopowych lub na skiderach LKT. Dodatkowym wyposażeniem jest hydraulicznie sterowany chwytak, pozwalający na podnoszenie i przenoszenie zgarniętego materiału. Na indywidualne zamówienie produkujemy zgrabiarki o mniejszej lub większej ilości kłów niż standardowe 5.